Wierszyk masz.
Tak.
No dawaj.
Na górze róże, na dole gnój, już w żółtej strefie jest Kraków mój.
No to cześć Łukasz.
Cześć Bartek.
Dzisiaj mamy dwie wiadomości. Jedną o znaczeniu, powiedziałbym, ponadnarodowym wręcz i drugą taką lokalną krakowską. Jakby szykuj brawa, od razu już miej pod palcem.
Jest, mam.
Udało się, Zawora zalogował się na Twittera.
Tak jest, tak jest. Przyznaję, zajęło to całe 30 sekund. Jak tak mi powiedział, ty, może ziomeczku tutaj sobie dodasz konto, nie?
A to było aż 30 sekund wyłącznie dlatego, że musieliśmy przypomnieć sobie jakie jest hasło, ale udało się.
Tak, hasło, no.
No za czwartym razem, nie?
No za czwartym razem, tak.
Jakby tak bez dramatu. Także tak, Zawora teraz już... Znaczy Zawora to tam pół biedy, ja się cieszę, że mnie to tak psychicznie odciążyło, że nie jestem jedynym, który musi teraz myśleć, łamane na nie myśleć i się złościć, że nie myślałem.
Tak. Będę myślał o tym bardzo ciężko i poważnie.
Tak, także spoilerki teraz już od dwóch, jakby z dwóch głów, z dwóch kąt.
Przestań się wywracać.
Nie rzucaj go.
Już.
Już. To się będzie działo. A druga tam mniej istotna rzecz, no to jest...
Jesteśmy w żółtej strefie.
No.
Uhu.
To nie jest dobrze. To nie jest dobrze, ale nie jest też tragicznie, jak to przemyśleliśmy na spokojnie, bo wiadomo, na początku się troszeczkę...
Nie, to nie jest dobrze. Nie jest dobrze. No. Co to dla nas oznacza?
Że tak skorzystam z eufemizmu, zaniepokoiliśmy.
Tak, zesraliśmy.
<laughs> Tak było.
Dosłownie.
No, ale co to dla nas oznacza? A w praktyce co to oznacza dla kursanta? Może najpierw, a potem co to oznacza dla świata.
Dokładnie. Dla kursanta nie oznacza to specjalnie dużych zmian na ten moment. Nie oznacza to specjalnie dużych zmian. Zmiany są stricte organizacyjne z naszej strony, żeby spełnić wszelkiego rodzaju wymogi, wszelkiego rodzaju ograniczenia, które na nas są nałożone. W związku z tym dla was nie zmienia się specjalnie nic, ale to nic to jest wciąż to wszystko, co spełnialiśmy do tej pory, czyli kryj ryj, pilnujemy, że mamy maseczki, dezynfekcja rąk na wejściu. Jedna drobna rzecz się tylko zmienia. W związku z tym, że chcemy ograniczać maksymalnie przepływ kursantów, żeby nie było dużych tłumów przy recepcji i tak dalej, to bardzo, ale to bardzo, ale to bardzo serdecznie wymagamy, żeby jeżeli widzisz, że są osoby na recepcji i widzisz, że tam jest jakaś tam mała kolejka, no naprawdę? Naprawdę mi to robisz? O, teraz. Jeżeli widzisz, że jest jakaś kolejka i że ludzie są w środku, a potrzebujesz zachować dystans, skorzystaj z tego, że mamy przestrzeń przed lokalem i pozostań w niej, dopóki osoby nie przejdą dalej albo nie wyjdą. Dobrze?
Będzie nam dużo łatwiej, będzie nam dużo bezpieczniej jeszcze i to jest ważne. Jak jesteś na terenie lokalu, maseczka, maseczka i jeszcze raz maseczka. Znaczy nie, że trzy maseczki.
Wystarczy jedna, ale porządnie założona za to.
Wystarczy jedna, ale porządnie założona tak. I na nos. Okej.
No i to jest tak, że na razie wierzymy, że da się to zrobić na jakichś takich niewielkich zmianach organizacyjnych, właśnie apelując, żeby nie spędzać wolnego czasu w lokalu, tylko poza nim i tak samo ustawiać kolejkę do recepcji poza lokalem.
Mhm.
Ale może się stać tak, jakby to nie działało, że będziemy musieli wyrzucić recepcję na zewnątrz.
Tak, może tak być.
I bardzo byśmy nie chcieli tego robić, no ale wierzymy, że się uda to zrobić w ten sposób.
Bylibyśmy bardzo wdzięczni za waszą współpracę, bo wtedy będzie to tak wygodniej dla wszystkich.
Po prostu wygodnie dla wszystkich, nie? Po prostu wygodnie. A my nie będziemy mieli wyjścia.
Dokładnie.
To nie jest tak, że my możemy albo nie możemy.
Mhm.
Jak nie będziemy zachowywać tej przepływności w lokalu, no to nie będzie wyjścia. To jest jedna rzecz. A druga rzecz to to, że jak idziesz na zajęcia parowe, to teraz patrzyłeś się na pogodę i się zastanawiałeś, czy będę bardziej w lokalu, czy bardziej poza lokalem. Teraz nie ma tego dylematu.
Tak, nie ma tego dylematu. Większość zajęć będziemy przenosili poza lokal.
Za wyjątkiem solo. Właściwie wszystkie parowe solo zostaje w lokalu.
Tak, za wyjątkiem solo.
Wiadomo, że to wymaga ta forma zajęć. Potem tam jest też mniej ludzi, jest łatwiej zachować przestrzeń i tak dalej, więc to jest bardziej spoko.
Tak. Mhm.
Ale żeby nie było tak, że jak idziesz na zajęcia w deszczowy dzień, to musisz brać w ogóle, wiesz, buty trekkingowe, kurtkę przeciwdeszczową.
Tak, kalosze. I takie parasole, co się przyczepia na szczycie głowy i masz tutaj dookoła. I są takie, które...
Tak, śpieszymy, one będą dołączane do karnetu, <laughs> także nie ma problemu.
Tak, będą dołączone do karnetu. Nie, mamy na szczęście, skończyliśmy rozmowy na etapie, w którym mamy dostęp do przestrzeni otwartej, która jest zadaszona. I nie jest ten mały daszek tam na końcu budynku. Mamy większą przestrzeń, która jest zadaszona, która ma pełny przewiew i jeżeli pogoda nie dopisze i będzie padało, to będziemy mogli tam prowadzić zajęcia i będzie super.
No, spodziewajcie się jakiejś informacji w najbliższym czasie, gdzie tam dokładnie dojść, ale nawet jakbyście jej nie znaleźli, no to instruktorzy będą prowadzić po prostu, nie?
Dokładnie. Instruktorzy będą prowadzić albo recepcja wam powie dokładnie, gdzie macie trafić, a jeżeli spóźnicie się na zajęcia, czego nie róbcie, bo będzie wam łatwiej, bo rozgrzewki są ważne, to będziecie szli za muzyką.
Tak, no tego się nie da pominąć, zwłaszcza jeżeli to są na przykład zajęcia Cornella, to wtedy jakby wystarczy, że jesteś w tym mieście i wiesz,
Tak. Już wiesz.
gdzie one się odbywają.
Dokładnie. I generalnie wszystko to, co tutaj robimy, robimy z myślą o waszym bezpieczeństwie i bardzo intensywnie o tym myślimy. W związku z tym, jeżeli tak ma być, to myślcie.
Wy też myślcie.
Vamos a tocar soneros, toquemos de corazón. Y en este bonito día vamos a hacer un rumbón. Y si de la